Cześć, dzisiaj korzystamy z pięknej pogody. Co prawda nie wyjechaliśmy daleko.
Jesteśmy w Biskupcu, no i pokażemy Wam trochę, jak wygląda to miasto. E, nieopodal Olsztyna, bo to jest dosłownie e, kilkadziesiąt kilometrów. E, dokładnie napiszemy Wam tutaj, ile jest z Olsztyna do Biskupca. E, no jest to miasto dość spore, myślę, że dość ładne. Także nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszym miejscem, które pokażemy Wam w Biskupcu, jest miejsce z jedzeniem. My do tej pory mieliśmy okazję stestować dwa miejsca. Pierwszym jest pizzeria Festina, a drugim jest stekownia z burgerami. No i my dzisiaj wybierzemy się do tego pierwszego miejsca, pokażemy Wam, jakie są tam dania do wyboru. Mm, oprócz pizzy i może z pizzą również, jakie są ceny. E, no i będziemy mogli trochę opowiedzieć o swoich wrażeniach, no a później przejdziemy się spacerem po Biskupcu i też pokażemy Wam, mam nadzieję, jakieś fajne widoki.
Dostaliśmy właśnie dwie duże pizze. Te z jajkiem już jedliśmy wcześniej, jest naprawdę sztosem, a tę drugą spróbujemy i też na pewno Wam powiemy, czy dobra.
Co prawda pizze, które zamówiliśmy, mają średnicę trzydzieści jeden centymetrów. Mogą wydawać się małe, ale takie nie są i tak naprawdę my zamówiliśmy dwie sztuki i to i tak jest ponad to, co chcieliśmy zjeść. Jesteśmy już bardzo najedzeni, a na talerzach jest jeszcze co najmniej kilka kawałków. E, zamówiliśmy pizzę Etna i zamówiliśmy Diavolo. Diavolo jest strasznie ostra, ale właśnie o to nam chodziło. Natomiast jeśli chodzi o Etnę z jajkiem, myślę, że to jest ciekawy eksperyment. Jeśli ktoś takiej pizzy jeszcze nie jadł, to jak najbardziej powinien spróbować. Oczywiście jesteśmy bardzo zadowoleni z tej wizyty i polecamy każdemu to miejsce, Pizzeria Festina w Biskupcu. No i my za chwilę ruszamy dalej, ale jeszcze zanim wyruszymy na spacer, to chciałem powiedzieć o cenach. My za dwie duże pizze i za dwa piwa, w tym jedno bezalkoholowe, co ważne, zapłaciliśmy siedemdziesiąt dwa złote. Myślę, że całkiem fajna cena za taką jakość. Polecamy i lecimy teraz pokazać Wam trochę miasta.
W pobliżu rzeki mamy też ustawione takie przeróżne tabliczki pokazujące, jak kiedyś wyglądał Biskupiec. I tutaj akurat mamy ulicę Adama Mickiewicza. Myślę, że bardzo ciekawy pomysł do wdrożenia w wielu innych miastach. I jestem ciekawy, ile podczas takiego spontanicznego spaceru znajdziemy e, takich właśnie tabliczek. Dotarliśmy teraz do parku miejskiego. Wielka przestrzeń praktycznie w centrum miasta. No i tutaj też znajduje się tabliczka, która opowiada o historii tego miejsca. No i mamy tutaj też zdjęcie z tysiąc dziewięćset jedenastego roku i z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, a po zdjęciach kilka ujęć z drona, jak wygląda park dzisiaj. A propos tabliczek, to jest jeszcze jeden świetny pomysł, który też tutaj często występuje, czyli historia Biskupca w obiektywie. I tutaj mamy zbiorcze zdjęcia właśnie z historii Biskupca. Możemy zobaczyć, jak najbardziej znane obiekty wyglądały kiedyś. Myślę, że to też jest świetny przykład dla innych miast. Spacerujemy sobie po Biskupcu i trzeba przyznać, że to jest bardzo zadbane miasteczko. My też trafiliśmy na wrześniowe, słoneczne popołudnie, więc to dodaje na pewno uroku wszystkim widokom. No i tak jak widzicie zresztą na ujęciach, jest schludnie, jest sympatycznie, jest fajne miejsce do zjedzenia. A takiego śmietnika jeszcze chyba nigdzie nie widzieliśmy. Bardzo ciekawy pomysł i na pewno należą się gratulacje temu, kto na to wpadł.
Praktycznie na każdym kroku mamy też informację, że miasto obecnie obchodzi sześćset dwudziestą piątą rocznicę istnienia. Jest to uhonorowane praktycznie w każdym miejscu gdzieś w centrum, w okolicy, gdzie spacerowaliśmy. No i jeśli chodzi o Biskupiec, to jeszcze chciałem dodać tylko, że w okolicy jest bardzo fajne miejsce. E, Hotel Słoneczny Brzeg, plaża w Rukławkach i molo, które też pokażemy Wam z góry, bo mam akurat ujęcia, więc jeśli będziecie w okolicy, to na pewno warto tam też zawitać. Trafiliśmy też na tablice informacyjne i ta jest chyba najciekawsza ze wszystkich, bo rzadko kiedy zdarza się, że cała historia miasta i gminy jest wypisana dosłownie krok po kroku. Te najważniejsze wydarzenia są wyszczególnione, więc jeśli będziecie odwiedzać Biskupiec, to na pewno warto się tutaj zapoznać z tą tablicą. Ona jest w pobliżu Urzędu Miasta, Biedronki, no i ogólnie jest w tych okolicach, jak widzicie. No i tutaj mamy też mapy, ciekawe miejsca do jedzenia, plan miasta Biskupiec oczywiście, a na tej mapie mamy też wyszczególnione między innymi Rukławki, o których wspominałem i które właśnie teraz widzicie z powietrza. Dokładnie molo. No i tak naprawdę to wszystko, jeśli chodzi o naszą spontaniczną podróż i wizytę w Biskupcu. Tak naprawdę mieliśmy gdzie dobrze zjeść, mogliśmy zobaczyć bardzo zadbane, e, kolorowe miasto w słonecznej scenerii wrześniowej. Mamy nadzieję, że ta pogoda utrzyma się jeszcze dłużej. Wy ten materiał pewnie oglądacie już późną jesienią bądź wczesną zimą, ale w taką porę też warto zawitać do Biskupca. Zachęcamy, no i zapraszamy do oglądania pozostałych materiałów na naszym kanale. A póki co to już wszystko. Dzięki wielkie za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnych tego typu materiałach. Cześć!